Witajcie kochani, przychodzę dzisiaj do Was z płatkami hydrożelowymi pod oczy. Mamy 3 rodzaje w naszej firmie: nawilżające, rozjaśniające i redukujące zmarszczki. I dzisiaj właśnie kolejne pudełko przy Was otwieram. Mamy tych płatków 60 sztuk. Fajnie jest trzymać je w lodówce. Zobaczcie, jak są dobrze nawilżone i jak cieniutkie są. One są po prostu jak mgiełka. Nakładamy te płatki nie tylko pod oczy, ale wszędzie tam, gdzie mamy zmarszczki. Ja akurat nakładam pod oczy, na czoło i też bruzdy wargowo-nosowe. Płatki nakładamy na oczyszczoną i stonizowaną skórę na 15 do 20 minut. Płatki pomagają nam odbudować i odmłodzić komórki skóry, działają detoksykująco, stymulują produkcję kolagenu oraz pomagają wygładzić zmarszczki poprzez takie główne składniki: ekstrakt z wodorostów i hydrolizowany alginian sodu, który właśnie działa tonizująco i skutecznie zwalcza powstawanie nowych zmarszczek oraz worków pod oczami. Jeżeli chcesz otrzymać duży rabat na te płatki, zapraszam do kontaktu.